Hey, what's up, monkeys? Wiem, że dość dawno nie było filmu, ale no... Święto Wielkanocne, potem trochę szkoły, też trochę nie miałem weny twórczej za bardzo, a mam 1200 klipów na komputerze i powoli już nie mam miejsca, więc coś muszę z tym zrobić, więc w końcu trzeba nagrać jakiś film, co nie? I powiem tak, gdyby nie to, że Fortnite jest totalnie chujowy i kurwa mi nie działa, to bym prawdopodobnie nie nagrywał tego filmu, ale jak widzicie, nie działa mi kurwa ratowanie świata. W ogóle jakbym chciał sobie zagrać, to po chuj mi kurwa tryby. Nie mam trybów kurwa. Nie mam! Jak sobie wyszukam sobie 1v1. O! Mam tryby, poczekajcie chłopaki, jest git. Odpalam tryb. On jest kurwa wyłączony. On jest wyłączony. Wpisuję Battle Royale, wpisuję Battle Royale. Battle Royale. O! Ej, dobra, se zagram. Chuj, też kurwa wyłączone. Jak ja mam grać w Fortnite'a, halo? Jak? Show me the way! Nie wiem. Co ja mam? Komputer, chłopie, nie wiem, przeczyszczać? Czemu to tak działa, nie?
But yeah, smash the like button, subscribe, and just enjoy the ranked video, I guess, bro. Yeah.
No, miłego oglądania. O. Dead?
Tak. Nice. Tak.
Tak.
Jak dead?
To on ledwo się rusza.
O!
Kto je teraz, szwagier?
Co mnie tak bawi?
<laughs> Na jednej nocy. Air Force na One, na drugiej mity Jordany jednotki. Aha, to je teraz szwagier. Ale stary, ja myślałem, że to jest po polsku, a to jest jakiś idiota.
To co?
Ej stary, ale są takie języki, które patrzysz, to jest polski, a to jest sundueski, nie?
Chodź na beczki.
O, mam, kto je teraz szwagier?
A kto je teraz swagger? Na jednej nohe Nike Air Force a na druhej Midi Jordan jednotky.
Nie no, za nisko celuję.
D300.
Nice. Lecę ptakiem.
Yo. Dead.
116. Nice. On ma krak. Kraki ma włączone.
Fuck. <laughs> Ty ku...
Jordany jednotki.
<laughs>
Thank you. Ja.
Ej, to było takie synchro.
Jest. Albo nie jest tam. Ja. Jordany jednotki.
Ale on nie teraz szwagier, nie?
Ja. <laughs>
<laughs>
On zszedł. 300?
Tak. Patrz na dół.
Lecę na niego. 60 krak.
Meow, meow, come on, come on, oh, oh, shit, oh, meow.
Tak, no scope.
Nie?
Nie?
Ja.
Jak ja serio dostałem 50%.
90. Ja 9, ja 62. Nie no, można i tak, co nie? Tak mi się zarąbi się gra w tą grę. Uuu, Unreal będzie chłopie w jeden dzień, nie? Tak mi się chce grać w tą grę, jest tak gówno. XD! Brat sam się zabił! Nie no, już są pierwsze glicze obsrane, no. No patrz na to! Ziomek na mnie leci, no. Chyba mnie coś zara poluzuje, nie? Czemu nie mogę budować? Co to jest, no? Już czekaj, czekaj. No widzę, jestem. O, na dachu. D200.
Dałeś?
120. Nice, nice.
Daj 116, nie, już nie mam.
D, D. <laughs>
Już nie mam, o dobra, mam. Cześć. Cześć, coś?
To leci, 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 leci.
Gdzie? Widzę.
O kurna, nice.
Dead!
Nice.
Snipe. A co snipe? Ej, patrz, patrz! Leci, chłop, tu.
Gdzie? O no. O! Ale wyrwał! Dobra, dobra, dobra.
Nie mam leczenia do tego.
Okej. Ja mam flakon tylko. Pioruny ma. Dead, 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 dead.
Dobra, czekam. Nice, zajebiście.
Drugi, drugi jeszcze. Spadł, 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 flakon ma. Ej, chodź, użyjemy flak.
Widzę. Dostałem snajpę. Stamtąd.
Leją się.
Dają się, zali się, zali. Ej, od prawej, od prawej, uważaj, od prawej uważaj.
120, 120 w locie! 120 w locie!
A nas jeden. A, dobra, tu.
Asystę dostałem.
Ej, weź zabuduj plecy, jak możesz.
Nie mam czym. O!
Dobra, i patrzymy na tych, co strefy wychodzą.
Leci. Leci, leci. D, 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 o!
O, wpadł.
A! <laughs> To jest ziomek. Snajper, snajper.
Kraka ma, kraka ma, kraka ma, kraka ma, ta, tu, tu.
Nice. I uważaj snajper, uważaj snajper.
Okej.
120 ziomek jakiś. Leci.
Leci kolejny, leci kolejny.
120 miau!
O, jest? Aj, dobra, nice try.
9 HP. Let's go.
Ale pobieranie wyników śmieszne. Ja pisałem Golda 3.
Jakim cudem ja dostałem 21%?
A. Mam ja.
Jeden, jeden, no kurna, przesuń się.
Dead.
Jeden dead.
Jeden dead, jeden dead. Nice, zajebiście bazy.
Pozdro.
Brrrr.
<laughs> Nie no, brat chciał dać odkurzacz, udał, nie wiem co to jest. Kosiarka spali, no.
To strzeliłem mu w ryj!
No ta, no przecież ta, no jest... No nie chce mi się, wychodzę z tej gry, no przecież wychodzę z tej gry.
Pa, pa na to. Pa na to, pa na to, pa na to, pa na to, pa, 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 pa.
Chłop leci na jednym... Wiadomka, nie?
Bicie!
Cieszę się.
<laughs> Ej! Opa!
Na dachu. Leży!
105! Yeah, ale zgranie!
Tak! Ej.
Płynie!
120.
Nice.
Tak. Lia!
Yeah! Ładuję ci pioruny tam. 40, 80, obaj krak, obaj krak! 1, 1, 40 white jeszcze. Nice.
Leży jeden.
Still nice, blood. <sighs> Uuu, ładnie dało, ładnie dało. Ale dzwonnica, pa! <laughs> Cześć, stop, patrz, pa. Stój, stój, stój. Teraz mogę powiedzieć, że masz... Czekaj. Łeb jak jajo! <laughs> Ej, fajny dźwięk w miarę.
Nie podoba mi się, że jest taki duży. Ha.
Krak?
Ej, zabiłem się prawie.
Ale shit on by mu dał. Ucieka mi.
Zabiłem.
Jak to się nazywa? Reason, no. Powód.
Wiem. Ej, biją się. To powinienem być kulturalny, nie powinienem mówić, że się tam ugniotą na przykład. Powinienem powiedzieć, że się biją. Mają strzelaninkę między sobą.
Nie, oni się potyczkują. <laughs> Potyczkują się.
Panowie rozwiązują spór.
<laughs> Panowie jeszcze dorzucił, żeby było więcej elegancji. Mam pomysł.
Na samej górze jest chyba. Pięknie, tak.
Za późno, za późno, skarbie. Jeszcze przyjdą tamci na trójkę.
A, używa trika. Nice. A.
Brat go uleczył.
Nie, po prostu jak się spada, to ma kewa, nie?
A, no, no, no.
Musisz.
Ja na pewno go zabiję, chłopie. Spokojna głowa.
Nice, ja. Ale przygół, chłop trika chciał użyć, nie?
<laughs>
On tak jeszcze pewnie do niego. Ej, czekaj, używa tego trika, nie?
Ej, ej!
Ej, patera, patera.
I chłopie... Nie rozwalaj kosza, nie rozwalaj kosza, czekaj.
Lecimy na wyspę.
Fuck.
Dać. Działa, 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 działa!
Co?
<laughs> Działa! Zaraz zobaczysz. <laughs>
Czemu ty jesteś niewidzialny? O!
Zobaczyłem to na TikToku. Zaraz będę w kosmosie. Ja wrócę tak za 30 minut, stary.
Gdzieś... Ja. Ale mi trolujesz gierę, nie?
Over.
Czemu ty na rankedzie?
Grasz solo, grasz solo, grasz solo, grasz solo.
Czemu ty to na rankedzie zrobiłeś?
Ciekawe, czy tam radę wylądować na tej wyspie.
Nie, nie, nie. Co?
<laughs> Zresetowało mnie.
Dwa. Zamknij.
Yeah. 97 Zero ma.
Okej. Drugi uważaj.
Wiem. Reload. Dead.
40, 30 ten drugi.
Spierdziałem się. U mnie nawet tym kilofem nie uderzasz, stary. Fajne glicze. Ej!
O!
No. Ej, drugi. Piorun!
A, Zeus.
Dostał snajp od innych.
Jak on wie, gdzie ja jestem?
Tam jest. Idę, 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 idę.
A, on się pode mną wierci. No, nie wierzę w tą grę. Odechciewa mi się. Nice. Schodki mamy. Nice.
Serio?
O!
Dostałem pompę jakąś magiczną.
Zabijamy przez schody, nie?
Mamy. Aha! Co jest?
Co?
Baranka dostałem.
No i nice.
Ten mecz mi dodał 40%. Man, what the fuck? Nie no, ale gitarka, nie?
Oh! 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 Let him cook! Let him cook, man! Let him cook! Come on! Let him cook! Yeah, sure. Who let him cook, bro? I did, man! That's the Martos trick, bro! That's what I'm talking about! We love this season, bro! We love this one! Come on! Jump on me, man! I'm not scared! Come on! Nah, man.
Oh! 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 Yo! Get no scope, Travis! That's what I'm talking about, man! Hold up, let me see the rank. Will it be Diamond 3? Could be, man. I ain't even play. Bruh, I made 3 kills, bro. Let's see. Wait, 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 wait. I made 3 kills. Watch the damage, man. Watch the damage. Man.
Dwóch razy sztuka? Tak jest.
Nice.
My friend here, Justin, he's already taken. And he's cracked at Fortnite, my guy.
Ej, wiesz, o czym sobie dzisiaj...
No. Nie,
Chłopie, nie ma mądrych, nie ma mądrych, nie ma mądrych. Nie ma mądrych dla mnie, stary.
nice. Nice. Nice.
Ale przegupy.
Ja, jesteś najlepszy, nie?
Ale przegupy fest.
Ja, ale będę miał ludzi.
Oni byli słabi fest. U. Let him cook. Dobra, ja mam najlepszy, nie?
Ej, chyba ja mam najlepszy.
Ej, mamy podobny, nie?
Co?
Ja to biorę.
Skrzynka jest może.
Fuck! Hamilton pierdolon... <laughs> 119! Ale przygłup.
Nice. Leczy się tutaj apteczką. O gry. Ja. Nice.
Ten ma 0 fest.
Od góry uważaj.
Aha.
Furę. Nie. Nice, yeah! Ej, jeżeli stary ten trik. O, emotywa. Fuck. Że leży.
Gdzie? O, widzę. Nice. Ale bomba.
O.
Ale mamy, chłopie, stacked gierkę, nie?
Koniec.
0 HP, obaj, chłopie, nie wiem, jakoś się kręcimy, nie?
Nie, leć na dół, leć na dół, leć na dół.
O fuck. Ja szukam leczenia jakiegokolwiek, nie?
Lama!
Gdzie? Ain't no way. Yeah! Dwie apteczki, chłopie, jesteśmy w dupie, nie?
Jedna.
Jedna.
Dwa.
I bandaże. Holy cow.
Daj mi weź sobie apteczkę.
Nie no, już wziąłem, nie?
To pijesz biga. Co?
Dobra. Jakbyśmy mieli Fizza, to by było fajne.
Dawaj. Ale dawaj dołem, dawaj dołem.
Ta. O. Nie no, git, nie?
Masz.
Straight up snajpereczka.
Chłop mi przychodzi przez tekstury, nienawidzę tej gry. Chodź, chodź. Nice.
O, chyba sobie, że mnie żartujesz. A, no słyszałem go już! 15 HP miał! <laughs>
Nie no, ten sezon nienawidzę.
O, awansik. Pozdro.
No.
Diamond 3.
Ile procent?
20.
A ja 18. Let's go.
Diamond 3. Let's go. Diamond 3.
Shoo, boys, look what I got here. Woo-hoo-hoo. Yeah, bro. I just wanna help y'all for the support, bro. Like, gdyby nie wy, to ja bym tego nie miał prawdopodobnie, nie? Więc bardzo chciałbym podziękować za to, nie? A ta klawiatura kosztuje tak samo z 4 bands, man. That's crazy. Let me unpack this thing for real. Alright. Let me flip it. Oh! Oh my god! Bro, it looks beautiful. Come on! Patrzcie, jaka ogromna jest ta membranowa, na której grałem przez chwilę. This is small! Damn! Okay, so we got the keyboard. Jezus Maria, nigdy nie widziałem, żeby klawiatura była tak pięknie zapakowana. Dobra, ja muszę to otworzyć, hold up. Alright. Uff. Unwrap it, bro, come on! Kurde, jakie to jest ciężkie. Dobra, ale no patrzcie na to, nie? That's a whole lot of difference. Alright, click check. Hey, that is clean. That is absolutely clean, bro. Let's go! This keyboard is actually crazy, bro. Yeah, that is beautiful, bro. Dobra. Wracajcie do nowszego mnie. Dobra. To koniec openingu. Dzięki, dzięki za support, dzięki za donaty, dzięki za subskrypcję.
Więc tak, nie zdążyłem dokończyć tam, bo w telefonie miałem mega mało baterii. Chciałbym wam mega podziękować za support, za donaty i za subskrypcję. Bo gdyby nie wy, nie miałbym ani tej myszki i ani tej klawiatury, którą właśnie odpakowałem. Więc bardzo chciałbym wam podziękować po prostu za to. I no co, no?
Widzimy się w kolejnym odcinku chyba, nie? Yeah.
Tam trzech ludzi do mnie napije.
Peace.
Bro, shut up, Cockney, bro. Let me talk.